Od czterdziestu lat przekazują Polakom z Nowego Jorku najważniejsze wydarzenia. Dziennikarze polonijnej gazety Nowy Dziennik świętują swój jubileusz i zapowiadają sporo zmian na lepsze. Nowojorską redakcję odwiedził Piotr Jędrzejek.
Nowy Jork promuje się w świecie jako miasto, które nigdy nie zasypia. Dlatego praca dziennikarza wydaje się być tutaj o wiele trudniejsza niż w innych miastach. Potwierdzają to redaktorzy polskiej gazety Nowy Dziennik.
To jest wielkie miasto, jest tutaj mnóstwo najrozmaitszych wydarzeń. Naturalnie tylko pewnym małym fragmentem są rzeczy, które dotyczą Polaków tutaj mieszkających. Także jest to wspaniałe miejsce dla, dla dziennikarzy i wielkie pole do popisu.
Dlatego codziennie w redakcji praca wre i tak od czterdziestu lat, ponieważ Nowy Dziennik obchodzi w tym roku swoje czterdziestolecie.
Myślę, że czterdzieści lat to już jest jednak jest okres czasu, w którym gazeta zakorzeniła się bardzo tutaj w, w Polonii nowojorskiej, w New Jersey, na wschodnim wybrzeżu. Także myślę, że sam fakt, że przetrwała czterdzieści lat, jest bardzo ważny i, i, i to dużo mówi. I daje nadzieję na, na następne czterdzieści lat.
Początki gazety to rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty pierwszy. Wtedy ukazał się jej pierwszy dwunastostronicowy numer, do kupienia za piętnaście centów. W czterdziestoletniej historii na pierwszych stronach pojawiały się relacje z najważniejszych wydarzeń.
Na rogu ósmej Alei i trzydziestej ósmej ulicy, czyli w samym sercu Manhattanu, znajduje się redakcja Nowego Dziennika, który informuje nie tylko o tym, co dzieje się w Stanach Zjednoczonych, ale również co dzieje się w Polsce.
Ale redakcję czekają wkrótce zmiany, przeprowadzka i wprowadzenie nowej formuły gazety.
Przed chwilą słyszeliśmy, że dziennik ma przechodzić restrukturyzację, że ma się dużo zmienić. Czy to są takie zmiany, których się obawiacie?
Nie, zmian się nie obawiamy, wręcz przeciwnie. Ja myślę, że dziennik będzie lepszy. Zmieniły się troszeczkę czasy. W tej chwili żyjemy w dobie internetu. W momencie w, w, dziś wszyscy mają telefony komórkowe, mają szybki dostęp do informacji, także gazety muszą troszeczkę zmienić sposób informowania i w inny sposób podchodzić do, do wiadomości. Tych zmian się absolutnie nie boimy, jesteśmy przygotowani na nie. Niedługo uruchomimy nową stronę internetową, będą aplikacje właśnie na smartfony, na różnego rodzaju y, czytniki informacji elektronicznych, także gazeta będzie fajniejsza.
Nowy Dziennik był bardzo dobrą gazetą w momencie, w czasach, kiedy nie było tak, takiego dostępu do internetu, nie było takiego dostępu do telewizji satelitarnej, a w tej chwili tutaj Polonia ma dostęp do, do multum kanałów telewizyjnych przez, przez Dish Network, przez satelitę. I pomimo to, że coraz więcej ludzie e, właśnie zaczęli oglądać telewizję i za, używać internet, gazeta nie zmieniała swojej struktury.
I tutaj był mały problem, który właśnie my staramy się naprawić, ponieważ przejęliśmy gazetę w tej chwili i odwracamy o sto osiemdziesiąt stopni profil gazety, czyli oczywiście będziemy zachowywali wiadomości z Polski, ze świata, ale będziemy większy nacisk kładli na informacje lokalne. To, co tutaj się dzieje, to, czego nie można zobaczyć w internecie z Polski z, czy, czy, czy z telewizji z Polski.
No, zaczynamy pewnie tak jak każda redakcja od kolegium redakcyjnego, uzgadniamy, co idzie do gazety, głównie dyskutujemy o tematach na pierwszą stronę. Zawsze się staramy robić jakieś materiały polonijne dotyczące Nowego Jorku. No i potem w ciągu dnia też konsultujemy, jeżeli coś się wydarza, tak jak na przykład ostatnio ten straszny zamach w Norwegii, no to oczywiście zmieniamy jedynkę i wtedy jest w redakcji bardzo gorąco, nie tylko z powodu tego, że klimatyzacja nie działa.
Jeżeli robicie materiały dotyczące świata, dotyczące tego, co się dzieje w Polsce, tego, co się dzieje w Nowym Jorku, to nie jest zbyt duże spektrum?
No, gazeta powinna być takim kompleksowym źródłem informacji, także staramy się mieć wszystko u nas. Oczywiście kładziemy nacisk głównie na wiadomości lokalne, ale także mamy informacje ze świata. Czy to jest za duże spektrum? Nie powiedziałbym. Gazeta powinna informować o wszystkim.
Dużo się dzieje w Nowym Jorku?
O, oczywiście, to jest wielkie miasto, jest tutaj mnóstwo najrozmaitszych wydarzeń. Naturalnie tylko pewnym małym fragmentem są rzeczy, które dotyczą Polaków tutaj mieszkających. Także jest to wspaniałe miejsce dla, dla dziennikarzy i wielkie pole do popisu.